Cześć, tu Margo, witam Was serdecznie. Mamy 13 grudnia, pora na kolejny odcinek Vlogmasu. Ja dzisiaj się przebrałam za Grincha i będę dzisiaj narzekać na 5 rzeczy, które mnie denerwują w święta, przez które mam czasami ochotę powiedzieć, jak nienawidzę świąt. I tak, może tych rzeczy jest tylko 5, a może to tylko tych 5 najbardziej denerwujących, które faktycznie powodują u mnie taki stan. Ale powiem Wam, że wolę się skupiać na tych miłych akcentach, na tych miłych rzeczach, a tych 5 nagram raz. Mam nadzieję, że to jakby zaczaruje ten cały czas i już nie będę o tym myśleć. Jesteście ciekawi? No to lecimy z tematem. Numer 5 są to wszechobecne kolejki. Słuchajcie, mam wrażenie, że kolejki tworzą się przez ludzi, którzy pozamawiali coś wcześniej, a teraz jakimś cudem nie, bo mi się to nie podoba, nie, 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 nie. I po prostu robią to wszystko, zwroty i tak dalej, robią tuż przed świętami, jakby to był jedyny okres, kiedy mogą to zrobić. No hello, jak coś trzeba było przemyśleć, co się chciało kupić, a nie, że teraz zwracasz i blokujesz czas ludziom i kolejkę, którzy chcieliby wybrałem, idę do kasy, kupuję, wychodzę. Proste w 5 krokach i w 5 minut. Numer 4. Wszechobecny pęd. Wszechobecny pęd do tego, żeby ze wszystkim zdążyć, bo jak nie zdążymy, ola Boga, to będzie Armagedon. Słuchajcie, nie zdążymy zrobić tego, ojejku, straszne, nie zrobimy tego, o Matko Święta, Boże jedyny. Luz! Jeśli na przykład nie zdążyłeś, nie wiem, kupić czegoś, to jeśli tego nie będziesz miał na święta, to nic się nie stanie. No chyba że nie zdążyłeś kupić choinki, to wtedy coś się stanie. Nie będziesz miał choinki. Ale są takie rzeczy, za którymi nie warto pędzić. Są takie rzeczy, których jak nie będzie w święta, to nic się nie stanie. No, nic się nie stanie, jak nie będziesz miał przezdobionego domu tysiącami światełek, girland takich, wiecie, złotych albo zielonych, albo ostrokrzewu. No wystarczy kupić taki z plastikowy, sztuczny i już masz święta w domu. Nie, czy musisz kupować jakiegoś, wiecie, nie musicie kupować jakiegoś żywego, wystarczy taki. Dlatego ten wszechobecny pęd powoduje u mnie po prostu takie...
Numer 3 jest powiązany z numerem 4, czyli wmawianie nam, próbowanie nam wmówić, że jeśli czegoś nie będziemy mieli w te święta, to znaczy, że nasze święta są kompletną klapą. Mam to na myśli na przykład, że jak nie będziemy mieć ozdobionego domu czy czegokolwiek w naszym otoczeniu, to te święta będą straszne, nie poczujemy magii świąt, o matko boska, straszne, naprawdę. No tak, bo ja potrzebuję, nie wiem, całego pokoju, który będzie się świecił jak psu, wiecie co? Tylko dlatego, że tak zobaczyłam w filmach i kazano mi wierzyć, że bez tego idealnego wizerunku to moje święta są beznadziejne, będą beznadziejne i będą po prostu klapą. No nie no, przestańcie, proszę was. Numer 2 to Kevin. Ja rozumiem, że Kevin święta to jest taka niepisana polska tradycja, bo tak po prostu jest. Ale słuchajcie, Kevin praktycznie w każde święta, ale nie tylko bożonarodzeniowe, bo również widziałam Kevina w święta wielkanocne. Jedyny mój Boże, teraz naprawdę przydałby się kolejny Kevin, gdzie on już jest w swoich latach, Alistair jest już po właśnie tych wszystkich przejściach. No i przydałby się taki ten, ale nie puszczajmy tego wszystkiego, bo szczerze mówiąc, oglądanie Kevina zmienia nam postrzeganie całego świata. Tak jak kiedyś za dzieciaka byliśmy fanami myszki Jerry i nie lubiliśmy Toma, kota Toma, tak teraz jak jesteśmy dorośli, to nie lubimy myszki Jerry, tylko współczujemy kotu Tomowi. Natomiast ja współczułam już od jakichś 10 lat, współczuję tym wszystkim dwóm bandziorom. Smutno jest, że oni dostają łomot od dziesięciolatka, naprawdę. Ale już tyle razy to widziałam, że kolejne święta bez Kevina nie byłyby niczym straconym. Na serio. Kevin powoduje u mnie palpitacje, szczególnie jeśli na przykład jest puszczany nie w te święta, co trzeba. Pod numerem 1 źle dobrana playlista do obecnego okresu. Ja rozumiem, że w święta puszczane są Last Christmas, All I Want, Mariah Carey, ale serio, ja straciłam jakikolwiek zapał do jakichkolwiek świąt, kiedy usłyszałam w czerwcu, dosłownie w czerwcu, Last Christmas w radiu, a jechałam wtedy w góry. No bez przesady, jechałam w góry, okej, był czerwiec, ale to nie był czas na Last Christmas. Poza tym równie, nie wiem, Tak samo jak puszczanie Let It Snow w święta. To jest piosenka może i nawiązująca do zimy, jednak tam zima w ogóle nie pada. Słuchajcie, tam jeśli chodzi o tematykę zimy, tam w ogóle nic nie pada. Jest to piosenka, którą stworzono w 52 roku, czy 54 w lipcu, więc to jest lipcowa piosenka. Last Christmas jest puszczane, zostało puszczone w czerwcu, źle, ale Let It Snow w zimę, no nie za bardzo, słuchajcie. Bardziej bym to jakieś lato gorące, żeby trochę schłodzić atmosferkę, a nie w czerwcu Last Christmas, żeby podgrzać jeszcze bardziej. Tak. Niepasujące playlisty do okazji są najbardziej denerwujące na świecie. I tak to by było wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie w komentarzu, co Was denerwuje najbardziej w święta i co sprawia, że po prostu przeobrażacie się w takiego Grincha wrednego. Nie zapomnijcie o kciukach w górze oraz subskrypcji, ponieważ są to dwie najbardziej motywujące rzeczy, które w tym momencie możecie zrobić. Nie zapomnijcie o dzwoneczku. Jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, to nie ma na co czekać. Kliknijcie dzwoneczek, bo dzięki niemu będziecie wiedzieli, że nowy film jest na kanale, a warto nie przeoczyć żadnego filmu w tym roku. Do zobaczenia i pa pa!